Pan z wami.
Duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Pewnego dnia przyszedł do Jezusa trędowaty i upadając na kolana prosił go: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością, wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do niego: chcę, bądź oczyszczony. Natychmiast trąd go opuścił i został oczyszczony. Jezus surowo mu przykazał i zaraz go odprawił ze słowami: uważaj, nikomu nic nie mów, ale idź, pokaż się kapłanowi i złóż za swe oczyszczenie ofiarę, którą przepisał Mojżesz na świadectwo dla nich. Lecz on po wyjściu zaczął wiele opowiadać i rozgłaszać to, co zaszło, także Jezus nie mógł już jawnie wejść do miasta, lecz przebywał w, miasta, w miejscach pustynnych. A ludzie zewsząd schodzili się do Niego. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Siądźmy na chwilę, to nie na długo, wiecie, w kościele jest bardzo gorąco. To tak na, na, na krótką chwilę, bo człowiek się spoci strasznie, wiecie, z tego gorąca. To może jeszcze zachorować, później wyjdzie na, na, na zimne. Dzisiaj mamy taką piękną Ewangelię, wiecie, taką szczególnie przeznaczoną dla kapłanów. Dla mnie i dla brata Wojtka. I, i no, ten człowiek został wysłany do kapłanów, żeby im złożyć świadectwo, no, ale nie doszedł. Jak to się stało, że on nie doszedł? Spróbujmy to jakoś przeanalizować. Pierwsza rzecz, wiecie, która mnie zastanawia w tej Ewangelii, to to, że spośród wielu, wielu ludzi, którzy, którzy chorowali na trąd, i trzeba powiedzieć, że trąd to niekoniecznie byli wszyscy ci, którzy ten trąd taki rzeczywisty mieli. To mogły być różne choroby skóry, które były w tym czasie uważane również za, za, za trąd, za zakaźne. Że pośród tych wielu, wielu ludzi, którzy byli chorzy, ten jeden jest uzdrowiony. Jak to się stało? Czyżby Bóg wysłuchuje tylko jego modlitwy? Jaka ta jego modlitwa jest? Ta jego prośba, że Jezus ją wysłuchuje. Jest bardzo krótka. On przychodzi, najpierw modli się gestem, bo, bo, bo klęka, czyli wyznaje, że Jezus jest Bogiem i, i mówi: jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić.
Zwróćmy uwagę, ta modlitwa zaadresowana do Boga jest, jest taka bardzo, bardzo krótka, bardzo uboga. Taka przypomina trochę, wiecie, taką modlitwę Marty, kiedy jej brat Łazarz chorował. Kiedy Jezus przychodzi, ona mówi do niego: Panie, gdybyś ty był, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Ta, ta, ta modlitwa przypomina modlitwę Łotra na krzyżu. Jezu, wejrzyj na mnie, kiedy przyjdziesz do swego królestwa. Wiecie, co charakteryzuje taką modlitwę? Jeśli chcesz. Ona, ona wyraża znajomość Chrystusa. Bóg wszystkich chce uzdrowić, wszystkich chce ocalić. Jest miłością. Pochyla się nad każdym z nas, jak ojciec nad swoim dzieckiem, jak matka nad swoją córką. I, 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 i ta miłość przebija ze słów tego, tego człowieka, tego trędowatego. Znam Ciebie. Wiem, że, wiem, że chcesz. To tutaj jest taki, wiecie, taka właściwość miłości. Wiemy, z kim, z kim rozmawiamy, z kim obcujemy. Znamy Go. I jak bardzo czekamy takich słów, które, które mówią nie tyle, jakie mamy talenty, ale jacy jesteśmy. Takie słowa, wiecie, najczęściej wypowiadamy w dniu urodzin. Wtedy mówimy, dobrze, że jesteś. Cieszę się, że, że jesteś. I, i, i to spotkanie tego, tego, tego człowieka wyraża właśnie to jego znajomość Chrystusa. Jeśli chcesz, On wie, możesz mnie oczyścić. To znaczy nie tylko uzdrowić fizycznie, ale oczyścić w duchowym znaczeniu tego słowa. Możesz dotknąć mojej, mojego ubóstwa, mego grzechu. Możesz przywrócić mnie do społeczności, bo ten człowiek, bo ta znajomość Boga, znajomość Jego miłości rodzi się z głębokiego cierpienia. Takiego cierpienia fizycznego i cierpienia duchowego, społecznego nawet powiedzielibyśmy. Dlatego, że on jest odłączony od społeczności całego Kościoła. Wszyscy mamy doświadczenie tego, tego odłączenia w tym, w tym czasie, kiedy nie możemy normalnie praktykować w, w kościołach, kiedy nie możemy przyjąć sakramentów, nie możemy uczestniczyć we mszy niekiedy normalnie. Mamy to, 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 to zubażające takie, wiecie, doświadczenie odłączenia.
I, i ten człowiek cierpi, dlatego że, że nie wie, skąd ta choroba pochodzi. I wielu, wielu w tych czasach myślało, to albo mój osobisty grzech, albo grzech mojej rodziny, moich rodziców. Jezus, Jezus odrzuca to myślenie. Jezus mówi w innym miejscu w Ewangelii, to jest na chwałę Bożą. To, co przeżywasz, jest na chwałę Bożą. Cierpienie jest złe, ale to, co przeżywasz, jest na chwałę Boga. I, i widzimy ta, to, to piękne spotkanie tego człowieka z Jezusem, Jezusa z tym, z tym człowiekiem. Nie. Chcę, bądź oczyszczony. Tak jak Marcie później odpowiada Jezus. Nie? Twój brat zmartwychwstanie. Wierzysz w to? Tak jak Łotrowi odpowiada. Dziś jeszcze będziesz ze mną w raju. I to dźwięczy w naszych sercach. Wierzysz w to? Wierzysz, że, że Bóg może ciebie ocalić, uzdrowić głęboko. Tak, że będziesz szczęśliwy wewnątrz, będziesz szczęśliwy z innymi, będziesz szczęśliwy z Bogiem. Bóg chce tego. I dotyka go. Dotyka go głęboko w jego wnętrzu. I to uzdrowienie, które dokonuje się, to uzdrowienie wewnętrzne, to uzdrowienie ciała jest opatrzone takim dziwnym Jezusa, Jezusa takim warunkiem. Nie? A teraz idź. Nie? A teraz idź i pokaż się. Złóż na swoje oczyszczenie ofiarą, jak przepisał Mojżesz, na świadectwo dla nich. Tymczasem on się nie słucha, co, co jest trochę zrozumiałe, dlatego że kiedy, kiedy doświadczamy dobra, to, to rozpiera nas, to, to zapominamy, tracimy głowę. Dzielimy się tym z wszystkimi, którzy, których spotykamy. I, i on tego nie robi. On, on głosi, głosi, głosi Chrystusa wszystkim tym, których spotyka. Także Jezus nie może przechodzić. Wiecie, Jego słowa, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić, rodzą się z głębokiej znajomości Boga. Rodzą się z jakiejś intymności z Nim. Rodzą się z jakiejś przyjaźni, którą On ma, nawet nie widząc Jezusa. Tak jakby Jezus chciał powiedzieć, Ty jesteś tym, który może obudzić tą więź z Bogiem u innych, u kapłanów. To znaczy u mnie i u Wojtka. I z tej więzi ma się zrobić spotkanie z Bogiem, uzdrowienie głębokie wewnętrzne.
Tymczasem to, co On robi, On mówi, On mnie uzdrowił. I wiecie, co tydzień spotykam ludzi, nie, którzy mówią, a to działa, nie, to ta modlitwa działa. Nie, to, a to trzeba spróbować. Takie, wiecie, trochę czasem takie myślenie magiczne, nie, że trzeba jakiś specyfik, ten konkretny, tą konkretną modlitwę powiedzieć, bo inne to nie działają. I, i, i ten człowiek jakby uczy nas, nie? Mówi, nie, to, to co przeżywasz w czasie mszy świętej, to, co przeżywasz, kiedy przyjmujesz ciało Pańskie, to, co się dokonuje w sakramencie pojednania, to tak naprawdę wyraz Twojej miłości. Twoja prośba, Twoja modlitwa jest wyrazem Twojej wiary. I tak jakby Jezus chciał z każdym z nas zawiązać taką więź, żeby z naszych ust płynęła modlitwa, której On nie może odmówić. Niech ona będzie dzisiaj na naszych ustach w czasie tej mszy świętej. Jeśli chcesz. I dodajmy tutaj naszą prośbę, powiedzianą z wiarą.